Siema, dzisiaj Was nauczę kickflipa, tak jak mówiłem. Czyli tak o, kickflip to jest podobny trik do Oliego, tylko robimy ollie i deska robi obrót o 180 stopni. Potem należy wylądować. Postawy palców. Środkowy palec na tailu, tak samo jak do ollie, a palec wskazujący przed jedną śrubką, tak po skosie bardziej. Tu. Tak o, zaczynamy i pchamy ręką w przód, ale staramy się, żeby ten palec wskazujący jak najbardziej w bok został potarty. To sprawi, że deska nabierze takiej rotacji. Ten trik możemy zacząć tak jak do ollie, tylko trzeba w dobrym momencie zobaczyć, kiedy deska nabierze dobrej rotacji, bo czasami może się tak zdarzyć, że wylądujemy na traki. I tak o, zobaczcie sobie parę filmów.